Cześć kochani, witam Was z Zanzibaru, gdzie przeprowadziłam się miesiąc temu, dokładnie miesiąc temu. Podróżuję wyspę i kontynent ze wspaniałymi kobietami, 13 kobietami, z Polkami w podróży. Przemierzamy świat, bawimy się świetnie. No i właśnie dlatego przez ostatnie tygodnie zniknęłam. Wiem, nie dawałam o sobie znaku życia, nie nagrywałam filmów, ponieważ skręcenie takiego filmu zajmuje mi naprawdę bardzo dużo czasu. Już nie chodzi o nagranie, bo nagranie, no uwielbiam mówić, uwielbiam pokazywać, wiesz, więc to jest naprawdę moje hobby, ale skręcenie takiego filmu zajmuje bardzo dużo czasu i po prostu nie mam na to czasu, co jest dobrym znakiem, ponieważ to znaczy, że żyjemy intensywnie, że zwiedzamy, że świetnie się bawimy, skoro tak mało czasu spędzamy online. Ale obiecuję Wam, że będę przynajmniej raz w tygodniu tam nagrywała. Będę troszkę do Was mówiła, będę pokazywała, jak wygląda życie na Zanzibarze, jak działają Polki w podróży i takie ogólne informacje, jak przeprowadzić się na taką piękną wyspę i jak tutaj żyć. Ja zawsze kochałam podróże, zawsze kochałam inspirować ludzi, poznawać ludzi. Zawsze mówiłam, że dla mnie podróże to są natura, przyroda i ludzie. I w końcu spełniam moje marzenia, bo właśnie to robię. Poznaję niesamowite kobiety, niesamowitych ludzi, inspiruję je, pokazuję im, jak fajnie jest podróżować świat. No i zwiedzam, zwiedzam, jeżdżę na safari, jestem tutaj na Zanzibarze, kajtuję, odkrywam ponownie wyspę, więc to wszystko, o czym marzyłam całe moje życie, właśnie się spełnia. Jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. Ale może od początku opowiem Wam, jak to wszystko się zaczęło. No, ja zawsze podróżowałam. Już jak byłam mała, pamiętam, jak jeździłam z tatą na stację benzynową, to już czułam dreszczyk emocji, że jestem gdzieś w podróży. Jak miałam 16 lat, pojechałam, wtedy miałam takiego chłopaka, który był kilka lat ode mnie starszy, pojechałam w podróż autostopem po całej Europie. Pamiętam, że mieliśmy namiot, który rozbijaliśmy przy stacjach benzynowych, no i na tych stacjach właśnie się też kąpaliśmy i myślałam, że to jest przygoda życia. Później przeprowadziłam się na Kretę, do Grecji. Niestety nie miałam możliwości podróżowania z tego względu, że po prostu nie zarabiałam wystarczająco dużo pieniędzy. Tam przyszedł potem kryzys, jednak na koniec miesiąca te pieniądze nie wystarczały, więc zapadła decyzja o przeprowadzce do Szwajcarii, która dała mi możliwości na podróżowanie gdzie chcę, kiedy chcę i pomału realizowanie mojego wielkiego marzenia o wiecznej podróży. Pamiętam, jak pojechałam w pierwszą moją wielką podróż do Indii. No, to była niesamowita, niesamowita przygoda. Cieszyłam się jak dziecko na tą podróż. Jak wróciłam, nie mogłam o tym zapomnieć. Pamiętam, że wtedy zaczęłam uczyć się surfowania, zwiedzania. Pierwszy raz widziałam słonie, pierwszy raz widziałam małpy.
To uczucie jeszcze pamiętam, jakie mi towarzyszyło. To było poczucie wolności, poczucie szczęścia i spełnienia. Już wtedy wiedziałam, że chcę podróżować świat. Później tych podróży było coraz więcej, coraz częstsze, coraz droższe i coraz dalsze. Ale też zarabiałam więcej, bo jednak, no nie ukrywajmy się, Szwajcaria daje możliwości, które w innych miejscach nie mamy, na przykład w Polsce. Jednak w Polsce musimy troszkę więcej pracować na tą samą podróż, co w Szwajcarii, zarabiając we frankach. No ja im więcej pracowałam w Szwajcarii, znałam lepiej język, zarabiałam więcej, no i byłam dobra w pracy, którą wykonywałam. Pracowałam w ogóle w gastronomii. No i pracodawcy często się dostosowywali do mojego programu, czyli pozwalali mi pracować 5 tygodni bez przerwy i później brać 10 dni na podróżowanie świata. No ale zawsze z tych podróży trzeba było wrócić, zawsze się leciało, nigdy z ticketem one way, czyli zawsze wyjeżdżając wiedziałam, że za 5 dni, za tydzień czy za 2 tygodnie będę musiała wrócić. Zawsze marzyłam o tym, żeby nigdy z takiej podróży nie wrócić i być w stałej podróży. No ale przecież ja, kiedy? No ja, która skończyłam prawo administracyjne w Poznaniu, która pracowała w hotelach, w gastronomii, nie mam pojęcia o turystyce, wiem tylko, że uwielbiam ludzi, uwielbiam pracować z ludźmi, uwielbiam ludzi inspirować i pokazywać wspaniałe miejsca na świecie. No i jak widzicie, wszystkie marzenia można spełnić, tylko trzeba wiedzieć, czego się chce i mieć prosto określony cel, czyli naprawdę to chcę, jestem w tym prawdziwa, dam radę, nawet jeżeli to jest setki nieprzespanych nocy, które właśnie u mnie w tym momencie się dzieją. Musimy sobie określić jasno cel. To chcę, to chcę robić i do tego dążyć. Nie, że wymówki, nie, że jestem zmęczona, nie, że nie umiem, nie, że nie mam na to pieniędzy. Na wszystko jest taki sposób, słuchajcie, ja do tego dochodziłam 15 lat. No i słuchajcie, jestem na pięknym Zanzibarze, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Przed chwilą był wschód słońca, jestem z niesamowitymi dziewczynami. No i wyobraźcie sobie, że jeszcze na tym zarabiam, więc każde marzenie można spełnić, jeżeli tylko się chce. No ale jak to się wszystko potoczyło, słuchajcie. Któregoś dnia wstałam, wiedziałam, że ja już nie chcę tak żyć, nie chcę się stresować, nie chcę ciągle namawiać ludzi, jakichś koleżanek do podróży, no bo ja się bałam sama podróżować, więc zawsze namawiałam, zmuszałam koleżanki, chłopaka, żeby ze mną podróżowali, co nie zawsze z drugiej strony było takie oczywiste i bardzo często organizowałam takie podróże dla grupy koleżanek, które na koniec ani mi nie podziękowały, ani nawet piwa nie postawiły, tylko powiedziały, co było nie tak i że następnym razem musi być to lepiej zrobione. Więc w którymś momencie powiedziałam, nie, tak żyć nie będę. Chcę podróżować, ale z ludźmi, którzy tą podróż doceniają i którzy mają taki sam cel jak ja. Chcą podróżować, chcą być w podróży, chcą zwiedzać, chcą poznawać świat. Wtedy odważyłam się na wielki, wielgachny krok. Kupiłam bilet w jedną stronę, postanowiłam odbyć podróż dookoła świata. Nie, to nie było z dnia na dzień. Ja do tej przygody życia przygotowywałam się przez całe moje życie. Czyli gdzieś tam w głowie układałam sobie zawsze plan, co chcę zobaczyć, jak z jednego miejsca do drugiego chcę dostać się, więc ten plan był, brakowało odwagi, pieniądze pomalutku też były. W końcu któregoś dnia wstałam, powiedziałam, nie, ja chcę podróżować świat, ja chcę ruszyć w podróż z ticketem w jedną stronę. Oszczędzałam pieniądze, żeby kupić mieszkanie w Szwajcarii. Miałam chłopaka, z którym to mieszkanie myślałam, że kupimy. Już były plany, no i któregoś ranka obudziłam się i powiedziałam, słuchaj, ja nie chcę ani tego mieszkania, ani życia w Szwajcarii, ani tak naprawdę nie chcę mieć chłopaka. Chcę być wolna i podróżować świat. No chłopak był w szoku, oczywiście, że był w szoku. Powiedział, żebym to jeszcze raz przemyślała. Ja w tym momencie dałam wypowiedź z pracy, kupiłam bilet w jedną stronę. No i tak zaczęła się moja podróż dookoła świata. Z tym byłym chłopakiem jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, on mnie wspiera niesamowicie. Nie ma dnia, żebyśmy nie byli w kontakcie. Nawet moje prywatne rzeczy teraz są u niego w mieszkaniu. Więc po prostu zrozumiał, że wybrałam inną drogę, że zawsze będę miała do niego uczucia, bo jest wspaniałym człowiekiem. Dziękuję mu za wyrozumiałość, ale jednak chcemy zupełnie inne rzeczy w życiu. A on zasługuje na świetną dziewczynę, która jednak będzie dla niego w domu, a nie będzie podróżowała świat. Odbyłam moją wspaniałą podróż dookoła świata. Jak wiecie, pewnie większość z Was, odbyłam ją w 1,5 roku. To było 20 miesięcy, 6 kontynentów, 20 państw. Nie było łatwo, bo było to w czasie pandemii, czyli w okresie, o który zaskoczył wszystkich. No dla mnie ta pandemia jednak to był super czas, ponieważ w tym momencie utknęłam na Bali na 9,5 miesiąca, nie mogłam z Bali wylecieć, bo nie było lotów. Tak naprawdę takiego lockdownu nie mieliśmy na Bali, więc surfowaliśmy fale, chodziliśmy na imprezy. No nikt tak nie przejmował się takim życiem codziennym. No i w tym momencie poznałam Pantinkę, dzięki której poznałam Dominikę i założyłyśmy Polki w podróży. Na początku troszeczkę nie wiedziałyśmy, w którą stronę chcemy iść. Był początek pandemii, nie wiedziałyśmy co i jak. Ja też nie wiedziałam, czy jestem gotowa, żeby rzucić moje całe życie i zostać w takiej podróży na zawsze. Więc ukończyłam tą podróż dookoła świata, wróciłam do Szwajcarii, po tygodniu powiedziałam: Dominika, robimy to. Stworzyłyśmy Polki w podróży, to nie jest żadne biuro turystyczne, to nie jest jakiś portal. To jesteśmy my, to są Polki, które podróżują właśnie na ramach Polek w podróży. Chcemy pokazywać Wam świat, chcemy Was inspirować, chcemy się z Wami zaprzyjaźnić. Bo czemu muszę zawsze namawiać moje przyjaciółki, żeby ze mną latały, które tak naprawdę tego nie chcą i nawet dziękuję nie powiedzą, jak mogę polecieć z 15 czy 10 wspaniałymi kobietami, które marzą o takiej podróży, tylko po prostu boją się polecieć do Afryki na własną rękę. I dlatego jesteśmy my. Będziemy Wam pomagały w organizacji Waszych podróży, będziemy organizowały grupy, które będę ja albo Dominika prowadziła. Będziemy spędzały czas aktywnie. Nie ma u nas all inclusive, nie ma leżenia na plaży. Zwiedzamy, odkrywamy, poznajemy siebie nawzajem i świat.
Zaczęłyśmy od Zanzibaru, bo jednak Bali jest stale zamknięte, Azja jest zamknięta, no a na Zanzibarze też mieszkałam prawie 3 miesiące, więc tą wyspę znam bardzo, bardzo dobrze. Więc pierwszy nasz wyjazd odbył się tutaj, wyobraźcie sobie, z 30 doktorkami. Nie było to łatwe, było ciężko, ale poradziłyśmy sobie, bogate w nowe doświadczenie. Przyleciałyśmy tutaj z 13 wspaniałymi Polkami. Słuchajcie, wygrałam na loterii. No, dziewczyny są niesamowite, wrażliwe, śmieszne, inteligentne, piękne, instagramowe. Są po prostu najlepsze na świecie. Ja po prostu każdego dnia budzę się, dziękuję, że je mam, że to tak super wszystko funkcjonuje. Idę spać, zawsze zmęczona, nie widzę już na oczy, bo to jednak 24 godziny jesteśmy razem, a ja jeszcze też stale pomagam Dominice w tych sprawach takich administracyjnych, więc no, jest bardzo dużo pracy, ale jest taka frajda, jest takie szczęście, jest poczucie spełnienia. Wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, czyli jeżeli chodzi o mnie, przyszła ta pandemia po to, żebym poznała Dominikę, żebym spojrzała na świat zupełnie innymi oczami i żebym zorganizowała wraz z Dominiką Polki w podróży i podróżowała świat. Czy wrócę do Szwajcarii? Pewnie kiedyś tak, ale na razie chcę podróżować, chcę inspirować, chcę być szczęśliwa, a ja w Szwajcarii nigdy, ani jednego dnia nie byłam taka szczęśliwa, jak każdego dnia jestem na przykład tutaj podczas podróży z dziewczynami, gdzie to jest mnóstwo stresów, słuchajcie, bo my dopiero zaczynamy, my jeszcze dużo rzeczy nie wiemy, my się uczymy, musimy się podwójnie kontrolować. Pamiętajcie, że to jest Afryka, to nie jest nawet Azja, więc wszystko jest kilka razy bardziej trudne, wszystko jest tutaj w rytm Hakuna Matata i pole pole, więc za 10 minut to nie znaczy za 10 minut, trzeba wszystko naprawdę samemu sprawdzić. No jest kupa stresu, ale tyle ile jest stresów, tyle jest szczęścia. Więc słuchajcie, stawiajcie na marzenia, stawiajcie na marzenia, nieważne ile pracy to kosztuje. Potem jest takie szczęście realizacji siebie i wolność, wolność tego, że jesteście dobrym w tym, w co robicie i powiedzą wam ludzie dziękuję za to. Wyjazdy najczęściej organizujemy dla dziewczyn. Są też wycieczki, wyjazdy mieszane, jak na przykład styczniowy wyjazd na safari na Zanzibar i mój sylwestrowy wyjazd. To będą dwa mieszane, ale raczej chcemy się skupić na wyjazdach kobiecych. Dlaczego? No Polki dla Polek, no nie jesteśmy jakimiś crazy feministkami, to nie o to chodzi. Tak naprawdę chodzi o to, że jak ja ruszyłam w podróż dookoła świata, to spotkałam się z komentarzami od mężczyzn: sama, nie boisz się, po co ci to? A od kobiet 95% w ogóle komentarzy były od kobiet, od Polek i te komentarze były typu: wow, jesteś moją hero, jesteś moją bohaterką, jesteś moją inspiracją, też chcę, ale nie wiem jak. Dlatego my będziemy inspirować, będziemy pokazywać jak, będziemy robić na naszych wyjazdach też takie warsztaty podróżniczo-turystyczne, jak się spakować, jak podróżować bezpiecznie, czym dla nas są podróże. No i te warsztaty są tak naprawdę cały czas, bo ja jestem z dziewczynami cały czas, cały czas je dopinguję, wspieram, motywuję, pokazuję, jak fajnie można żyć i jak można spełniać swoje marzenia.
No i słuchajcie, no dziewczyny są tak bardziej wdzięczne, bardziej szczęśliwe, bardziej wrażliwe, więc tak fajnie się z nimi podróżuje. Poza tym, słuchajcie, no dziewczyny uwielbiają zdjęcia. Jak wiecie, no ja działam też troszkę na Instagramie, dziewczyny uwielbiają piękne zdjęcia, no a faceci to zawsze, jak robimy 100 zdjęć w tym samym miejscu, powiedzą, po co ci to, nie nudzi ci się, chodź już idziemy. A dziewczyny nie, dziewczyny robią te zdjęcia, dziewczyny czekają, dziewczyny umieją się bawić, jest troszkę inny vibe, ale żeby nie popaść w rutynę i żeby te wyjazdy nie były tylko i wyłącznie feministyczne i kobiece, będziemy oczywiście zapraszać czasem mężczyzn. Strony internetowej jeszcze nie mamy, z tego względu, że po prostu nie mamy na to czasu. Jesteśmy w trakcie robienia i mam nadzieję, że już niedługo się pojawi. W każdym razie, jeżeli chcecie jakieś informacje na temat naszych wyjazdów, znajdziecie na Polki w podróży na Instagramie albo na Facebooku, albo na moim Instagramie Blonde on the Road. Dziewczyny i chłopacy, ja już lecę na śniadanie, bo już zaczyna być gorąco. Ja jestem w raju, wy też możecie być w raju, jeżeli tego naprawdę chcecie. Pamiętajcie, możecie życiem pokierować tak, jak chcecie. Tu nie ma, że mam rodzinę, mam dzieci, ja tak nie mogę, za mało zarabiam. Życie to są wybory, których my dokonujemy. Jeżeli chcemy podróżować, chcemy zarabiać więcej, chcemy mieć innego chłopaka albo nie mieć chłopaka, wszystko leży w naszych rękach. Nie mam pieniędzy, to jest tylko wymówka. No ja kiedyś też nie miałam, jak byłam w Grecji, dlatego przeprowadziłam się do Szwajcarii. Pokierowałam moim życiem tak, żebym te pieniądze na podróże miała. Moi znajomi chodzili na imprezy co weekendy, ja na tych imprezach pracowałam, żeby nie wydawać pieniędzy i zarabiać na podróże. Wszyscy się pytali, po co ci te podróże? Dlaczego nie kupisz nowego samochodu? Nie chcę samochodu, nie chcę sukienek, nie chcę rzeczy materialnych, chcę podróżować, chcę poznawać świat. Jeżeli mi się to znudzi kiedyś, to zmienię życie. Wrócę do Szwajcarii, kupię sobie dom, znajdę chłopaka i będę miała spokojne, ustatkowane życie. Ale w tym momencie to nie jestem ja. W tym momencie moje największe marzenie się realizuje. No i namawiam Was też do realizacji Waszych marzeń. Bo jeśli Wy tego nie zrobicie, kto, kto?